W wielkiej grze siły bogów chaosu nieustannie się przesuwają. Czasami jeden z nich może osiągnąć dominację nad pozostałymi, choć absolutnym celem całkowita kontrola nad immaterium jest z natury nieosiągalna. W ich domenie, osnowie, panuje więc nieustanny chaos. Gdy jeden z bogów osiąga przewagę, słabsze moce nie tyle sprzymierzają się, co tymczasowo współpracują, by obalić dominującego boga, po czym powracają do wiecznej walki o władzę. Burze osnowy, które okresowo rozdzierają materialny świat, są bezpośrednim skutkiem tych boskich starć w eterycznych planach. Armie demonów walczą między sobą w osnowie lub w realnej galaktyce, rywalizując o kontrolę i próbując osłabić moce innych bogów. Te wojny są niekończącymi się cyklami konfliktów, zdrad, tymczasowej współpracy i wykorzystywania każdej wyczuwanej słabości. W osnowie nie istnieje pokój, istnieje tylko wieczna walka, która odbija się echem w świecie śmiertelników. Ludzkość i rasy takie jak Eldarzy uwielbiają tonąć w swoim egoistycznym poczuciu własnej ważności. Dlatego nieustanne potyczki, najazdy i konflikty, które wydają się dziełem bogów chaosu, wymierzonym w ich unicestwienie, w rzeczywistości mają zupełnie inny charakter. Te bitwy nie są skoordynowanym wysiłkiem boskiej mocy, lecz jedynie rozlanymi kroplami, plamami, krwawieniami wyciekającymi z o wiele poważniejszej, trwającej walki między bogami w Immaterium. Od czasu do czasu, na najkrótsze chwile, bogowie chaosu kierują swą uwagę ku śmiertelnemu światu, przebijając go planem złej świadomości. Te chwile skupienia mogą oznaczać niszczycielskie bitwy o przetrwanie dla całych cywilizacji. Otwarcie osnowy, opętanie umysłów tu i tam. Takie wydarzenia często uwalniają hordy demonów wybranej mocy, które z radością przystępują do rzezi lub korumpowania śmiertelnych naczyń, jakie napotykają. W rzadkich przypadkach, gdy moce wyczuwają realne zagrożenia dla swojego istnienia lub gdy powstaje potężna siła zdolna im się przeciwstawić, tworzą się najniebezpieczniejsze sojusze, znane jako chaos niepodzielny. To jest jasne świadectwo tego, jak niewyobrażalne, potężne i groźne mogą stać się połączone siły bogów chaosu. Biorąc pod uwagę, że w normalnych czasach ich uwaga skupia się tylko częściowo na świecie śmiertelników.
Jak wspomniałem wcześniej, wzrost imperatora ludzkości był jedną z takich okazji, niemal doprowadzającą do całkowitego zniszczenia ludzkości. Jednak, gdy tylko takie sprawy zostają rozstrzygnięte, bogowie chaosu natychmiast wykorzystują tę chwilową przerwę, aby skierować swoją uwagę ku innym ofiarom i możliwościom. To częściowo tłumaczy, dlaczego pod koniec herezji Horusa zdradzieckie siły kosmicznych marines chaosu tak szybko się rozproszyły, załamały i wycofały. Po śmierci Horusa i niemal śmiertelnym zranieniu imperatora, który stał się znacznie mniej efektywną siłą dla ludzkości, bogowie chaosu prawdopodobnie ponownie skierowali swoje spojrzenie na własne konflikty w osnowie, pozostawiając trywialne zakończenie herezji za sobą. Podczas okresu oczyszczenia nasuwa się jednak pytanie, dlaczego w Immaterium nie ma pozytywnych bogów? Jeśli istoty osnowy powstają z emocji, pragnień oraz świadomych i nieświadomych uczuć czujących istot materialnego świata, logiczne rzecz biorąc powinny pojawić się także dobre lub pozytywne byty, prawda? Odpowiedź pozostaje niejasna. Istnieją mniejsze istoty w osnowie, ale ich znaczenie jest względnie niewielkie, przytłoczone przez potęgę czterech głównych bogów chaosu. Niektórzy spekulują, że sam imperator może być czymś na kształt boskiej, pozytywnej istoty. W końcu jest największą anatemą dla mrocznych mocy chaosu. To rodzi kolejne pytania. Czy bogowie chaosu naprawdę są źli? Czy to tylko ludzka, subiektywna interpretacja? Tzeentch na przykład rozkoszuje się zmianą i zakłóceniem. Z jednej perspektywy może to wyglądać jako coś złego, ale można by to również postrzegać jako naturalną przeciwwagę wobec porządku i stabilności. Automatyczne przypisywanie temu pojęciu zła może być zbyt uproszczone. Nie da się zaprzeczyć, że wyznawcy chaosu i wojny, którą prowokują, niosą ogromne cierpienie. Lecz czy jest ono większe niż działanie samej ludzkości lub innych ras w galaktyce? Bez zdeprawowanego egoizmu, przemocy i najciemniejszych cech śmiertelnych istot, bogowie chaosu w ogóle by nie powstali. W istocie są oni jedynie lustrem, w którym śmiertelnicy odbijają swoje najgorsze pragnienia i lęki, spoglądając w ocean osnowy własnymi duszami.
W odległej przyszłości ludzkość często interpretuje wydarzenia i istoty w galaktyce poprzez własne, subiektywne emocje, strach, podziw czy nienawiść. Nadaje im wtedy etykiety, dobre lub złe, nie zważając na ich rzeczywiste motywacje. Rasa Xenos, orków, jest tego doskonałym przykładem. Ludzie postrzegają ich jako plugawe, żądne wojny stworzenia skłonne do bezmyślnej destrukcji, brutalnych rzezi i niekończącej się masakry. Ale przy bliższym badaniu okazuje się, że to tylko połowa prawdy. Orkowie nie są złe w sensie moralnym. Kierują nimi naturalny instynkt i biologiczny projekt, a nie przemyślany, premedytowany plan. Podobnie funkcjonują tyranidzi, którzy napędzani są podstawowymi popędami i biologiczną koniecznością, a nie świadomością moralną. W zależności od tego, jak daleko zagłębimy się w ten temat, można dojść do bardzo filozoficznych wniosków. Z ludzkiego punktu widzenia wszystko wydaje się proste. Dobro lub zło, ale w rzeczywistości galaktyka jest o wiele bardziej złożona. Chaos nie jest prostą ciemnością ani uniwersalnym złem. To w dużej mierze projekcja ludzkich obaw i nadziei nałożona na rzeczywistość. W pewnym sensie to, co reprezentują bogowie chaosu, ich energia, impulsy i działania, może być postrzegane jako pozytywne lub neutralne, jeśli zmienimy punkt odniesienia. To, co dla ludzi wydaje się deprawacją, dla innych istot może być naturalnym, neutralnym lub wręcz koniecznym aspektem istnienia. Chaos nie jest moralnym arbitrem, a jego wpływ to odbicie natury wszystkich istot, które tworzą osnowę własnymi duszami i emocjami. Z perspektywy orka, Bóg tak skoncentrowany na przemocy i żądaniu krwi jak Khorne nie wyglądałby na mrocznego ani odrażającego. Wręcz przeciwnie, emanowałby energią, siłą i atrakcyjnością, wzbudzając podziw i respekt. Oczywiście orki mają swoich własnych bogów, Gorka i Morka, i nigdy nie odczuwaliby potrzeby czczenia chaosu, ani jego boskich manifestacji. Dla zwykłych, nienadludzkich istot skrajna przemoc, żądza krwi i śmierć nie są atrakcyjne ani pozytywne. W tym kontekście rodzi się pytanie, czy bogowie chaosu są naprawdę źli? Czy może reprezentują równowagę wszelkich emocji i impulsów, gdzie ludzka percepcja wyraźnie podkreśla ich negatywne aspekty?
Khorne bywa także postrzegany jako symbol honoru i odwagi. Zmiana Tzeentcha może być destrukcyjna, ale niesie także możliwości transformacji i wzrostu. Nurgle, choć najbardziej kojarzony z plagami i mutacjami, w pewnym sensie reprezentuje również odrodzenie i trwałość życia. Slaanesh, związany z hedonizmem i skrajnymi przyjemnościami, dotyczy również życia i intensywnych doświadczeń. Dla samego siebie może symbolizować miłość, choć w formie wszechogarniającej, prowadzącej do irracjonalnych i niebezpiecznych działań. Chaos i jego bogowie nie ograniczają się tylko dla zniszczenia i horroru. Mogą również symbolizować ekspansję świadomości i eksploracji doświadczeń, granice tego, co możliwe poza ludzką wyobraźnią. Czy kiedykolwiek można naprawdę pojąć, czym są te istoty, co mogłyby pokazać lub jak zmieniłoby to naszą percepcję świata. Jak powiedział jeden z odkrywców, poza śmiertelnym wymiarem, bogowie chaosu i ich domeny są demonami dla jednych, aniołami dla innych. Oddani członkowie Imperium uznaliby takie argumenty za brednie zrujnowanych kultystów chaosu, próbujących zracjonalizować mroczne moce osnowy. Być może jednak z ludzkiej perspektywy pozytywne istoty w osnowie istnieją. Zawsze tam były. Lecz ich moc jest ograniczona i ulegają zniszczeniu przez potężniejsze byty, zanim zdążą się rozwinąć. Jeśli naprawdę chcemy dotrzeć do sedna, musimy zrozumieć złudzenie ludzkości. Ludzie skłonni są przypisywać światu równowagę między dobrem a złem, zakładając, że pozytywne aspekty, miłość, lojalność, honor, piękno, oddanie są równie potężne jak ciemne i destrukcyjne. W rzeczywistości jednak te światłe impulsy są często jedynie ledwie wyczuwalnym promieniowaniem tła w oceanie osnowy. Aby zarejestrować się w tej eterycznej przestrzeni i kształtować ją, emocje muszą posiadać znaczną siłę. Patrząc na powstanie bogów chaosu, widzimy, że pojawiają się oni dopiero po okresach intensywnego, przerażającego i skrajnego wyrażania emocji, po traumach, wojnach, masowych cierpieniach i niszczeniu życia. Tylko uczucia znajdujące się na krańcach spektrum emocji, ból, gniew, rozpacz, żądza władzy, nienawiść, niepohamowana ambicja rezonują z wystarczającą mocą, by umożliwić powstanie świadomych bogów. W porównaniu z tym, zwykłe, choć piękne i pozytywne emocje, choćby miłość, oddanie, wdzięczność czy lojalność, rzadko generują siłę wystarczającą, by znacząco wpływać na osnowę.
W praktyce oznacza to, że bogowie chaosu zaczynają istnieć dopiero po powstaniu krytycznej masy emocjonalnej energii, którą następnie czerpią i utrzymują, podczas gdy codzienne cierpienie i destrukcja śmiertelników nieustannie ich wzmacniają. Od tego momentu ich istnienie staje się trwałe, a moc rośnie w miarę powtarzających się zniszczeń i dramatów galaktyki. Aby stworzyć prawdziwego, pozytywnego Boga w osnowie, potrzebny byłby akt świadomej, masowej i nieprzerwanej siły pozytywnej energii. Coś, co byłoby w stanie przebić się przez nieustanne fale bólu, przemocy i rozpadu, które dominują w galaktyce. Biorąc pod uwagę kondycję ludzkości w 42. milenium, a także w całej wcześniejszej historii, jest to niemal niemożliwe. W ten sposób osnowa pozostaje areną bogów chaosu, eterycznym lustrem najciemniejszych i najbardziej skrajnych aspektów wszystkich żywych istot. Każdy akt cierpienia, każdy krzyk wojny, każda zdrada czy rozpacz wzmacniają ich obecność, a wszelkie próby stworzenia czegoś pozytywnego ulegają przytłoczeniu przez samą naturę galaktyki. Jest też prostsze wytłumaczenie. Osnowa z jakiegokolwiek powodu może być po prostu bardziej podatna na to, co definiujemy jako negatywne emocje i ich konsekwencje, niż na emocje pozytywne. To, co my istoty śmiertelne nazywamy ciemnością lub złem, jest tylko sposobem interpretacji z naszego ograniczonego punktu widzenia. Podobnie wizualizacja światła kontra ciemności jest odwiecznym, lecz uproszczonym sposobem, w jaki ludzie od tysiącleci próbują opisywać rzeczywistość. Światło symbolizuje pozytywne wartości, a ciemność zło i zagrożenia. To starożytne, kulturowe złudzenie ułatwiało ludziom zrozumienie świata i wybór słusznej strony, jednak w istocie mówi bardzo niewiele o samej osnowie. Można sobie wyobrazić, że światło może powstrzymywać ciemność, ale nigdy jej całkowicie nie zgasi. Ciemność zawsze istnieje, czeka, pełza po krawędziach pokoi, czai się w zakamarkach, pozwalając na istnienie nieprzeniknionych cieni. A gdy światło zgaśnie lub zostanie zgaszone, ciemność ogarnia wszystko, co pozostaje i dominuje przestrzeń. Wszystko, co postrzegamy jako zło w chaosie, może być jedynie ludzką projekcją, odbiciem naszych własnych lęków, cierpień i uprzedzeń. Bogowie chaosu nie rozumieją tej definicji, ani nie przywiązują do niej wagi. Dla nich pojęcia dobro czy zło są obce. Liczy się moc, energia, wpływ, a wszystko inne jest jedynie pyłem, który w chaosie można manipulować. Jedno jest pewne. Gdy bogowie zaczęli dostrzegać, że działania śmiertelników poza ich królestwem mogą wzmacniać ich wielkiej grze, Ich zainteresowanie wydarzeniami w materialnym świecie stało się znacznie bardziej aktywne i celowe. W tym kontekście wkraczają wyznawcy, kultyści, heretycy, zdrajcy, a także demony. Są oni robotnikami bogów, a wszystkie ich czyny służą wyłącznie korzyściom ich mistrzów. Jednak wyznawcy chaosu to nie tylko narzędzia służące królestwu. Mówi się, że sam imperator zdobył pewną wiedzę, przechodząc przez bramę do wszechpotężnego królestwa bogów chaosu. Najwyraźniej uspokoił ich obietnicami, które tylko on mógł złożyć. W zamian pozwolili mu powrócić z tą wiedzą, by poznać tajemnicę stworzenia. To odkrycie umożliwiło mu wykreowanie bosko podobnych postaci, prymarchów. Jednak imperator najwyraźniej okłamał mrocznych bogów co do swoich prawdziwych zamiarów. Konsekwencje ich mocy stały się widoczne, gdy rozproszyli rodzące się kapsuły prymarchów po galaktyce. Dopiero w trakcie wielkiej krucjaty prymarchowie zostali ponownie połączeni z imperatorem. Te zawiłości tylko pogłębiają tajemnice wokół imperatora, jego rzeczywistych intencji, przewidywań i wiedzy o chaosie. Dlaczego uznał takie działania za konieczne? Jak mógł się wycofać z umów zawartych z bogami Immaterium? Jakie były jego zamysły wobec własnej roli w wielotysiącletniej historii ludzkości? Chaos pozostaje najpotężniejszym wrogiem ludzkości. Bogowie osnowy nieustannie sieją ziarna deprawacji, które powoli zżerają nasze życie i świadomość. Ziarna te, wątpliwość, strach, nienawiść, egoistyczne ambicje gniją i rozkładają się pod powierzchnią społeczeństwa i instytucji imperium, grożąc pożarciem całego porządku od środka. Bogowie chaosu dążą do nieustannego wpływu na śmiertelny świat i jego niezliczone rasy, czerpiąc moc z samego istnienia chaosu. Ich siła rośnie wraz z rozprzestrzenianiem się niepokoju, śmierci, zniszczenia nędzy, a nawet hedonistycznych przyjemności. Co ciekawe, bogowie chaosu żyją w symbiozie z istotami materialnego świata. Ich moc płynie tylko z działań, emocji i emanacji śmiertelników. Całkowite unicestwienie ludzkości czy innych ras nie leżałoby w ich najlepszym interesie, świadomie czy nie. Bez nas powoli utraciliby formę, rozpadając się z powrotem w osnowę, aż wszechświat znów stałby się spokojny i zrównoważony.
Podstępność chaosu polega jednak na tym, że jego wrogość nie zawsze jest oczywista. Ukrywa się w cieniu, korumpuje niewinnych, zniekształca ich dusze, czyniąc zło nieuchwytne i trudne do zrozumienia. Czy bogowie w pełni zdają sobie sprawę ze swej zależności od śmiertelników? Trudno powiedzieć. Ich obsesja na punkcie korumpowania i niszczenia trwa nadal, a w 42 milenium, po rozdarciu wielkiej szczeliny, ich wpływy stają się jeszcze bardziej gwałtowne i wszechobecne. Bogowie stoją jako strażnicy koszmarnego krajobrazu, którego większość śmiertelników nie ośmiela się nawet wyobrazić. Ich działania wyrządziły niezliczone szkody rasom galaktyki, najbardziej oczywiste dla Eldarów i Imperium Ludzkości, i nie wykazują żadnych oznak ustępstwa w misji dominacji. Jednak zawsze istnieje cień nadziei, choć w odległej przyszłości staje się on coraz cieńszy wobec rosnącej siły i zasięgu chaosu. Nie wszystkie rasy traktują chaos z równym strachem. Orkowie i tyranidzi pozostają w dużej mierze obojętni wobec jego wpływów. Z drugiej strony, Eldarzy i ludzkość dobrze zdają sobie sprawę z zagrożenia, jakie chaos stanowi, przekształcając galaktykę w wypaczoną krainę nieustannego chaosu. Młodsze rasy, takie jak Tau, dopiero uczą się prawdziwej natury tych mrocznych sił. Dobro i zło, prawda i fałsz to binarne opozycje, które mieszkańcy galaktyki używają, by pocieszyć się i odnaleźć porządek. Ale w rzeczywistości Imperium funkcjonuje w szarej strefie między tymi pojęciami. Ludzkość jest jednocześnie chaosem, a chaos ludzkością. To destylowana, czysta natura śmiertelników, ich własne lęki, ambicje, nienawiść i pragnienia. Imperium cierpi z powodu chaosu, bo sam chaos wyrasta z ludzkiego działania, mordów, tortur, spisku i zdrady. Pytanie brzmi, czy robimy to, bo chcemy, czy dlatego, że mroczni panowie poruszają nami jak marionetkami? Niech ta refleksja zakończy się słowami, które z pewnością spodobałyby się Tzeentchowi. Imperium nie jest jedynie świadkiem chaosu. Imperium zostało założone na chaosie.